Także dziko strasznie kurczę z tym, że tak powiem. Tu jest trochę inaczej, te drugie przybliżenie jest bardziej oddalone i te trzecie jest na bliższe, także zobaczymy po tej bitwie, może kurczę wywalę to. I załoga mi chyba nie padła jeszcze ani razu w tych dwóch bitwach, to zdejmiemy apteczkę, a damy naprawiaczkę. Spawarkę znaczy się, nie? Czy tu dawać turbinę, to będziemy jeździli pewnie z 75, podejrzewam. Będziemy dodatkowo mieli jeszcze do obrotu kadłuba. Bo tak naprawdę nic więcej to tam do spota nie ma co dawać. I wieżę odbijałem. Aha, nie zobaczyłem, ile odbitego miałem w ogóle. Aha, to jest... Oho. Może się odbiłem. Znowu się odbiłem. Rakieta, no ty dziadu. Tak, pięknie mi przywalił. Ale załoga nie pada, także... No, witam, witam Franek. Jak to nie weszło w niego? No come on, naprawdę. Trochę słabo uważam.
Ja, dym puścił. Cwaniaczek. Ponad 6 lat.
Próbują zająć naszą bazę.
No on się cofnął, kurnia. Tego zoomu tak się dziko... No, celuję, że... No, czekaj w ogóle. Wywalę to. Bo na razie załoga w ogóle nie pada, także... Siemanko, DR, nie widziałem. Nie, spokojnie. Pięknie. Po wieży. Robi ta pana robota na pewno.
Merkawa. Pięknie. Nice. No, bitewkę chyba wstawię na kanał. Jestem drugi. 4400 uszkodzeń. To niedużo jak na możliwości tego pojazdu, ale to już jest coś. 5,5 łączonego. 4 fragi. 316 tysięcy zarobku. Druga klasa. Niszczarka, trzecia era. Główna nagroda za sezon numer 17. Odwaga, czyli C TTB Thumper.